Witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj znowu Phasmophobię. Tanglewoodzik na poziomie koszmarnym. Mamy już kadzidła, więc będziemy się starać robić perfect game'y. Może nie zmisuję żadnego zdjęcia, zobaczymy. A tymczasem przypominam o zostawieniu łapki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. No cóż, lecimy. Dzisiaj najprawdopodobniej pojawi się jeszcze odcinek z kampanii ze StarCrafta.
All right, we're here. Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
Ale to gdzieś pod wieczór bardziej. Dobra, bierzemy ten standardowy itemy, standardowy set. Lecimy po korki. Może przy okazji się jakiś przedmiot przeklęty znajdzie, albo duch. Zapalę. Też zapalę. Nie ma lustra. Chciałem zobaczyć, czy korki są w garażu. Nie ma ich. Ale tak sobie zapalę. Idziemy do piwnicy. Recki może pentagram jakiś. Jednak nie. Jest Ouija. Dobra, to zapytamy ją, gdzie jest. My, a Master Room chyba. Tak szybko? Czyżby jakiś demon gaming? Demon. To jest najprawdopodobniej demon. Żegnałem się? Ta. Okej. Wiem, że tu jest. Chyba. O, ciekawie. Ile mamy psychy? A nie, nie sprawdzimy. Pilsów też nie mamy, więc... Wrzucimy tam kruca i temperaturę. Przy okazji sól rozsypiemy. Ciekawe. To jest tu, nie?
Nie no, to jest tutaj. Ruszył drzwiami. Ale ufałki nie ma. To czemu już hunt? Czyli demon nie może być. Wraith nie może być też. Proszę nie. Yokai jeszcze tak szybko atakuje. Dobra, zaryzykuję. Halo? Dobra. No nic. Yurei może nam szybko psychę. No.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
No nic, zagramy sobie jeszcze jedną rundę. Może teraz na Edgefieldzie.
We've arrived. Check the equipment and get set up before
Myślałem, że ten Yokai, bo on może huntować 80% psychy. Z tego co pamiętam. Lustra nie mamy. Pozytywki nie mamy. Lecimy do garażu. Są korki. Może teraz da nam się ten pobawić w łowców tu. Łowców. Ouija nie ma. Rączki nie ma. Okej. Jest tutaj.
Czym rzuciłeś? Nie mam pojęcia, idziemy zobaczyć, czy laleczka jest. Ale jest kość. Nie ma laleczki, jest pentagram. No ładnie tam rzucasz, ładnie. Idziemy zrobić szybko zdjęcie pentagramu. Zgasimy sobie. Byleby to nie był znowu jakiś Yurei. I lecimy po rzeczy. Po sól, po kruca dla bezpieczeństwa. Dobra, kruca później. Temperaturę i kartkę. A zadania jakieś? Krucyfiks, zdjęcie i kadzidło. No zdjęcie to może uda się nam podczas pentagramu, ale może lepiej nie ryzykować. Pięknie rzucasz. No tak pod piątka może być. Na wejściu sobie sól rozsypiemy, rzucimy tu ten. O, i ultrafiolet jest też. To też może być jeszcze tutaj, nie? Ale zobaczymy, czy temperatura tu spada. Spada, więc to jest tu. To weźmiemy sobie tego kruca. I co? I kamerę. Ciekawe interakcje. Idę w sól. Dobra, czy są orby? No orbów nie widać póki co. Tak wykreślać nie możemy. Nic, idziemy po resztę rzeczy.
Temperatury muszą być przy Hantu. Mimika raczej nie będzie. Dots. Goryo to może być. Fantoma to się musimy dowiedzieć. Dobra, wezmę Dotsy i Spirit Boxa. Coś takiego zrobimy. Może nie tak. No, Spirit Boxa raczej nie ujawni. Te dotsy mogłyby też być lepiej trochę ustawione. O. A drugie to po prostu tak. Sprawdźmy temperaturę jeszcze. No nie zapowiada się, żeby to był ten Hantu. Chociaż nie wiadomo, czy tam jeszcze faktycznie jeszcze jest. Ale póki co zakładamy, że jest. A, dobra, są orby. Hantu, Banshee. To nie może być Hantu, więc to jest Banshee albo Obake. Bo ile jeszcze zdjęć? 4. Wezmę sól. Wezmę krzyż, bo potrzebne do zadania. Ale czyli to może być jeszcze teoretycznie mimik? Wątpię. Kurde, jak się przestraszyłem.
Nie, EMF-a nie będzie. Ale rzucił tym pismem. No nic, idziemy na ryzyko z pentagramem. Nie! I tak bardziej przypuszczam, że to jest Obake. No krzyknij. Na razie UV-ka jest taka. O ty kurewko jedna!
Dobra, powiem wam, że jedziemy. Banshee. Kurde. A.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
No cóż. No mogłem to lepiej rozegrać, ale trochę stresik mnie wziął. Nie chciałem drugi raz zginąć, więc trudno. To by było na tyle na ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić łapeczki w górę oraz subskrypcji na tym kanale. Z góry dziękuję. Na razie, cześć.